Dzień dobry, dzień dobry, witam Was, moi kochani widzowie, w tym nowym roku. Mam nadzieję, że w zdrowiu żeście weszli i z taką radością, z taką pełnią energii w ten nowy rok. I znowu tutaj wszyscy możemy spotkać się w moim małym saloniku. Oczywiście jeszcze raz życzę Wam wszystkiego dobrego i z całego serca chciałam podziękować moim wszystkim widzom za bardzo dużo bardzo pięknych życzeń, które pojawiły się na kanale tutaj na YouTubie oraz na naszym profilu na TikToku oraz na Instagramie. Naprawdę to bardzo miłe, bo to znaczy, że darzycie nas sympatią, pamiętacie o nas i życzycie nam dobrze. Może nie wszyscy, ale całe szczęście mamy bardzo dużo widzów, którzy życzą nam dobrze i my również, kochani, dziękujemy za to i życzymy Wam jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Kochani, dzisiaj przychodzę do Was z tematem anomalii pogodowych, jakie obserwujemy dzisiejszej zimy, tegorocznej zimy, i chciałam również, żebyśmy troszkę porozmawiali sobie o prezentach, bo wiemy, że Boże Narodzenie i Nowy Rok to taki czas, kiedy obdarowujemy się prezentami, ale to, komu jaki prezent dajemy i jaki otrzymaliśmy prezent, zależy od tego, w jakim kraju mieszkamy i jaka jest tradycja i kultura danego kraju, bo okazuje się, że to, co na przykład pasuje dać u nas w Polsce na prezent, na przykład nie wypada dać we Francji czy w Japonii, albo na przykład w Turcji. Może okazać się, że jakiś prezent jest niewypałem albo jest takim wielkim faux pas. No więc dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę o prezentach, no ale teraz wrócę już do tej pogody. Kochani, nie wiem, co się dzieje, po prostu nie pamiętam naprawdę takiej zimy. Słuchajcie, ostatniego tygodnia tutaj w Wiedniu temperatury oscylują pomiędzy 12 a 16 stopni. Jest słoneczko. Wczoraj troszeczkę deszczyk siąpił i było tak pochmurno, ale było również ciepło, bo było 13 stopni. W Polsce również mamy ciepło, śniegu nie widać. Słuchajcie, ci, którzy mają pensjonaty, którzy żyją z turystów, którzy jeżdżą na nartach, biegają na nartach, po prostu mają bidę z nędzą, bardzo dużo pensjonatów, wypożyczalni sprzętu narciarskiego, jest po prostu zamkniętych, no bo nie ma śniegu. Jak nie ma śniegu, to i nie ma turystów. Mamy przecież piękne trasy górskie, mamy przepiękne pensjonaty, mamy cudowne warunki do tego, żeby uprawiać sporty zimowe. Ale niestety no, zima nas w tym roku nie rozpieszcza i niestety śniegu nie ma. Wczoraj oglądałam prognozę pogody i ponoć Polska ma być dzisiaj podzielona na pół, czyli od północy w stronę wschodu przez centrum Polski ma przejść taka linia i ma być taki podział, że od Warszawy na wschód mają być nawet bardzo intensywne opady śniegu trzeba, i zawieje, dlatego trzeba uważać, ale od centralnej Polski tutaj na południowy zachód w stronę właśnie Austrii, no niestety będzie nadal utrzymywał się front ciepły. Ja wiem, że ci, którzy nie mają na przykład pieniążków na to, żeby kupić opał, cieszą się z tego, że jest ciepło i nie trzeba tak bardzo w mieszkaniach palić, grzać. No ale trzeba też pomyśleć o tym, że są ludzie, którzy no niestety ze śniegu i z zimna żyją. I właśnie tym ludziom życzę dużo, dużo śniegu. No a ci, którzy mieszkają w miejscach, gdzie jest ciepło, no to życzę, żeby dalej to ciepło utrzymywało się i żeby nie musieli palić. I moi kochani, no ale te anomalie pogodowe takie to nie tylko, jak powiedziałam, w Polsce, bo tutaj w Austrii również i z tego, co słyszałam, również w Alpach za dużo śniegu nie ma. Są miejsca, gdzie niestety wyciągi nie kursują, są stoki, gdzie po prostu jest czarno. Są miejsca, gdzie ten śnieg jest, ale wysoko, wysoko. Ale generalnie również jest taka bida z nędzą. To no, także moi kochani, nie wiem, co to będzie dalej. Trzeba będzie, ludzie, którzy żyją ze śniegu, będą musieli się pewnie przebranżowić, no albo modlić się do Boga, żeby taka zima więcej u nas się nie pojawiła. Ja osobiście tak samo za śniegiem nie przepadam i to, że we Wiedniu nie ma na przykład teraz śniegu, wcale mi nie przeszkadza. No ale ci, którzy żyją ze śniegu i w górach, no niech tym ludziom sypnie. Życzę im tego z całego serca, bo jednak sezon zimowy trwa bardzo krótko. Jeśli nawet śnieg teraz spadnie, no to maksymalnie utrzyma się pewnie do połowy marca, no może w porywach do końca marca. Z tego, co słyszałam, w Zakopanem niestety również śniegu nie ma. My się wybieramy na urlop w poszukiwaniu śniegu, no ale obawiam się, że Zakopane będzie stało pod znakiem zapytania, albo będzie po prostu czarno, buro i śniegu też tam nie znajdziemy. No niestety.
Ale teraz, moi kochani, wróćmy do prezentów, o których wspomniałam. W których krajach jakie prezenty ludzie kupowali sobie nawzajem i obdarzali się nimi. Moi drodzy, tradycja dawania prezentów, obdarzania kogoś czymś po to, żeby pokazać, że ten ktoś jest dla mnie ważny, że o nim myślę, że chciało mi się iść i kupić coś, albo jeszcze lepiej zrobić coś własnoręcznie. No, ten zwyczaj jest bardzo miły i naprawdę znany jest od dawien dawna, bo jeszcze kiedyś, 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 kiedyś przecież mężczyźni na przykład szli na polowania i jak upolowali jakąś fajną, dorodną zwierzynę, przynosili do domu i kładli u stóp swojej kobiety, często też również jako prezent. Jeżeli chcieli przypodobać jakiejś kobiecie i pokazać, jakim jestem sprytnym, jakim jestem mądrym i takim zaradnym kawalerem, no to też idę jakąś tam łanię upolować i pannie w prezencie ją ofiarować. Już, kochani, również w Biblii przecież jest mowa o tym, że trzech mędrców ze wschodu przybyło do Jezusa i wręczono prezenty, mirę, kadzidło i złoto, więc obdarowywanie się prezentami nie jest żadną nową tradycją. I teraz, jeżeli chodzi o prezenty w różnych krajach, tutaj w Austrii przed Nowym Rokiem jest taka tradycja, że stara tradycja, że obdarowuje się gospodynię miotłami, takimi miotłami ręcznie robionymi, tak zwane drapaki, takie babajagi, pewnie znacie na pewno bardzo dobrze takie miotły na takim kiju. No i są te takie końcówki zwinięte razem. Nawet nie wiem z jakiego to drzewa, może to z brzozy, bo to takie giętkie te patyki są. No i właśnie takie małe, symboliczne miotełki tutaj się gospodyniom wręcza po to, żeby mogły z mieszkania wszystkie brudy wymieść i żeby przygotować, czyli brudy, czyli wszystkie kłopoty, wszystkie zmartwienia, wszystkie choroby i żeby już z czystą kartą wejść w nowy rok. A poza tym w Austrii no, obdarowuje się prezentami jakimi? No przede wszystkim są to takie użytkowe, tak jak u nas w Polsce, czyli no, sweter, skarpety, ale też bardzo miłym i takim chętnie przyjmowanym prezentem są różnego rodzaju zaproszenia, na przykład na bale karnawałowe, na jakieś koncerty noworoczne, na specjalne przedstawienia z okazji karnawału, wystawiane w operze, czy wystawiane na scenach teatru wiedeńskiego. Więc takie właśnie bileciki, takie zaproszenia na tego typu imprezy są bardzo popularne i są tutaj w Austrii bardzo mile widziane. Oczywiście dzieci obdarza się, no tak jak pewnie na całym świecie, kilogramami słodyczy. Jeżeli chodzi o Niemcy, no Niemcy bardzo cenią sobie książki. I w Niemczech obdarowywanie się książkami, szczególnie jeżeli jest to jakiś najnowszy bestseller, no to naprawdę jest bardzo mile widziane. No i jeżeli naprawdę chcecie w Niemczech kogoś obdarować prezentem i wiecie, że na pewno będzie to strzał w dziesiątkę, no to warto jednak jakąś fajną książkę modną w tym czasie zakupić i myślę, że obdarowywany będzie bardzo zadowolony. Moi drodzy, natomiast w Szwecji bardzo modnym prezentem i bardzo potrzebnym są różnego rodzaju świece, całe zestawy świec, ponieważ no, mamy jaki mamy klimat w Szwecji, dzień jest krótki, wieczór i noce długie, dużo świec, żeby taki nastrój stworzyć, się zużywa, więc dlatego całe takie zestawy najróżniejszych świec, malutkich świeczuszek, wielkich świec, bardzo fantazyjne wzory można kupić w Szwecji przed świętami, przed Nowym Rokiem. Bardzo fajnie, jeżeli na przykład ktoś potrafi robić sam jakieś zapachowe, fajne świece, no to również jeżeli taki zestaw samodzielnie zrobi, będzie to piękny prezent i obdarowywany będzie na pewno bardzo z takiego prezentu zadowolony. Jeżeli chodzi o Francję, we Francji daje się różnego rodzaju prezenty, ale bardzo trzeba uważać na to, żeby trzeba uważać z perfumami, o może tak powiem. Perfumy mogą dawać w prezencie osoby zamężne tylko swoim partnerom. Czyli ja na przykład obcemu mężczyźnie nie mogę jako prezent wręczyć perfum czy jakiejś wody toaletowej. Perfumy mogę tylko wręczyć kajanowi, czyli swojemu partnerowi. Dlatego trzeba na to uważać. A poza tym Jakaś dobra butelka wina na przykład francuskiego, dobry rocznik również jest bardzo mile widziana. Również popularne są takie prezenty jak zaproszenia na kolację noworoczną czy na obiad noworoczny do jakiejś słynnej, drogiej, eleganckiej restauracji. Więc takie wejściówki są również bardzo mile widziane. Węgrzy natomiast to bardzo praktyczny naród i tam naprawdę nie ma co się za bardzo przejmować i wysilać. Wszystko, co może przydać się do domu, do higieny osobistej, no wszystko po prostu, co wiecie, że może przydać się gospodyni domu albo panu czy dziecku, to po prostu nie ma tutaj problemu. Wszystkie rzeczy użyteczne są jak najbardziej mile widziane. Natomiast, moi drodzy, jeżeli chodzi o Chińczyków. Chińczycy lubią dawać osobom samotnym, czy singlom, osobom niezamężnym koperty, czerwone koperty i w tych kopertach pewna ilość pieniędzy, oczywiście kogo na ile stać. Natomiast parom wręcza się podwójne prezenty, to znaczy na przykład dwie jakieś fajne filiżanki albo dwa jakieś fajne, wymyślne, mogą być jakiejś dobrej marki, na przykład kieliszki do wina. Wszystkiego po prostu musi być, wszystko musi być podwójne, czyli takie sparowane prezenty i naprawdę bardzo dużo tego można spotkać, różnych takich fajnych, wymyślnych zestawów w sklepach. Nie ma tutaj żadnego problemu. Natomiast wielkim faux pas jest w prezencie darować Chińczykowi zegarek na Nowy Rok. No, dawanie zegarka jest w bardzo złym tonie, ponieważ Chińczycy kojarzą sobie zegarek z odliczaniem czasu do śmierci. Więc lepiej zegarków nie dawać. W Japonii natomiast sprawa prezentów wygląda tak, że tam bardzo popularne jest dawanie sobie takich zestawów upominkowych, to się nazywa oseibo. I również w sklepach znajdziecie takie zestawy i w tych zestawach znajdują się wszystkie rzeczy, które mogą Wam się przydać, czyli na przykład jakaś kiełbasa, konserwa, jakieś przyprawy, jakieś kosmetyki, jakieś pachnące mydełka. Takie całe są zestawy.
upominkowe przygotowywane. Natomiast na Nowy Rok absolutnie nie wolno dawać w Japonii kwiatów. I tutaj Japończyk może się na Was bardzo, bardzo obrazić. Absolutnie nie wypada od obcych osób przyjmować kwiatów. Kwiaty na Nowy Rok tylko ma prawo sobie wręczać rodzina cesarska, ale nigdy nie taki zwykły śmiertelnik. Również popularna jest taka drewniana laleczka, zaraz Wam tutaj pokażę. I ta laleczka ma tylko jedno oko. I to jest również taki popularny w Japonii prezent. I trzeba pomyśleć sobie jakieś życzenie i jeżeli to życzenie się spełni, to tą laleczkę się zostawia i ta laleczka czeka na drugie oko. Jeżeli to życzenie się nie spełni, no to wówczas taką laleczkę należy po prostu spalić. Moi kochani, również takim bardzo fajnym prezentem, jakim obdarowują się ludzie, są figurki zrobione, figurki albo całkiem nawet duże figury zrobione z lodu. A takie prezenty wręczają sobie Eskimosi, ponieważ jest tam praktycznie cały czas zimno, są temperatury minusowe, więc takie bardzo fikuśne, często samodzielnie zrobione figury z lodu utrzymują się nawet przez cały rok, aż do następnego nowego roku. Więc wszelkiego rodzaju fajne, wymyślne, czy często bardzo, bardzo pomysłowe właśnie figury z lodu jako prezent noworoczny. Teraz przenosimy się do Grecji. No, muszę Wam powiedzieć, że Grecy to chyba przebili wszystkich, ponieważ fajnie jak oprócz takich tradycyjnych prezentów, ale tam takim tradycyjnym prezentem jest na przykład duży kosz wina lub na przykład oliwy różnego rodzaju z oliwek, to oprócz tego daje się kamień i mówi się, że mam nadzieję, że Twoja sakiewka z Twoimi pieniędzmi w przyszłym roku będzie tak ciężka jak ten kamień. No jak powiedziałam, oprócz tego, no takie też tradycyjne prezenty, ale bardzo popularnym prezentem jest właśnie kosz z różnego rodzaju winami. W Anglii natomiast popularne są takie gadżety jak na prezent, takie gadżety jak jakiś sprzęt AGD, laptopy, nowe komórki, Tego typu rzeczy. Nie ma jakoś takiej specjalnej tradycji, że coś tam trzeba koniecznie dać. No, Anglicy są tacy trochę snobistyczni jak dla mnie, więc im droższy prezent, bardziej taki nowoczesny, jakiś iPhone na przykład, najnowszy, no to tym lepiej. W Ameryce natomiast, no Amerykanie są praktyczni i bardzo często jako prezent ofiarują sobie takie karty podarunkowe do wykorzystania w danym sklepie. Na przykład no, kupują taki, u nas to się nazywa Gutschein, czyli taki bon, na przykład na, niech to będzie $200, no i w danym sklepie można właśnie sobie dokonać zakupu i zapłacić właśnie taką kartą podarunkową. Jest to bardzo właśnie popularny prezent. W Hiszpanii natomiast, podobnie jak w Grecji, również obdarowuje się takimi koszami. Jest to najbardziej popularny prezent z różnymi piklami, z różnego rodzaju serami, różne gatunki win, <clears throat> czyli takie, krótko mówiąc, różne przyprawy, krótko mówiąc, takie artykuły spożywcze. No i oczywiście dzieciom również no, bardzo dużo słodyczy oraz różnego rodzaju jakieś takie laleczki, maskoteczki. Są to takie właśnie popularne prezenty. Moi drodzy, ja wiem, że tutaj na naszym kanale też są widzowie nie tylko z Polski, ale z różnych innych krajów. I jeżeli Wy macie jakieś swoje osobiste doświadczenia, może zauważyliście, że w Waszych krajach coś bardzo często właśnie wręcza się jako prezent drugiej osobie, albo są prezenty zakazane, których nie można absolutnie dawać, bo po prostu są faux pas. Bardzo proszę, żebyście podzielili się swoimi doświadczeniami, jak to wygląda z Waszej strony. Ja również chętnie przeczytam, czego się nauczę, czegoś nowego się dowiem. Mam nadzieję, moi kochani, że Wasze prezenty były przemyślane, byliście z nich zadowoleni i tak jak ja na przykład osobiście, ja najbardziej cieszę się z takich prezentów, które są zrobione osobiście, własnoręcznie i wiem, że ktoś musiał dla mnie poświęcić czas i zrobić właśnie taki prezent. I na przykład pamiętam w tamtym roku pani Zenia, ta pani, no, która już teraz ma 96 czy 7 lat, w każdym razie jest bardzo wiekowa, już opowiadałam Wam o niej. Ona na przykład w tamtym roku dla wszystkich znajomych i dla całej rodziny jako prezent mniejsze i większe saszetki poszyła i wypchała je lawendą, żeby ładnie pachniała szafa i pomieszczenia. I wszystko robiła sama i to naprawdę jej zajęło bardzo dużo czasu, bo ona za to wzięła się już od początku listopada. Także wyrobiła się do świąt, ale zrobiła tego naprawdę bardzo dużo i każdego obdarowała właśnie takim prezentem. Sama posiadam właśnie takie dwie saszetki.
No szkoda, że nie przygotowałam sobie, pokazałabym Wam, jak ta saszetka wygląda. Może później Wam zrobię zdjęcie i tutaj Wam wkleję. Także bardzo pomysłowe, bardzo przydatne i no i po prostu było to takie naprawdę dla mnie bardzo miłe, że ktoś poświęcił czas, żeby mi coś zrobić i ofiarować. Więc mam nadzieję, że właśnie tego typu prezenty również Wy, moi kochani, w tym roku otrzymaliście na Nowy Rok albo na święta. Moi drodzy, to tyle przygotowałam dla Was na dzisiaj. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Oczywiście życzę Wam pięknego weekendu. Ci, co mieszkają w górach i potrzebują śniegu, życzę Wam, kochani, żeby ten śnieg w końcu sypnął, żeby ta zima w końcu była biała, a nie szara i bura. A tym, którzy nie chcą śniegu, no to życzę oczywiście dobrej pogody. Każdemu według potrzeb. Moi drodzy, pozdrawiam serdecznie. Widzimy się jak zwykle już w następną sobotę. Posyłam Wam buziaczki i pa, pa, do zobaczenia.